Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na ostatniej w tym sezonie konferencji przed meczem z Lechem Poznań. Ze mną kapitan Mistrzów Polski Ivica Vrdoljak. Prosimy o zadawanie pytań.
Konrad Feszter, Sport.pl. Ivica, powiedz, przed meczem niedzielnym Łukasz Teodorczyk powiedział, że jeżeli mecz jest w Warszawie i mecz jest przeciwko Legii, to na boisku ma być krew, pot i łzy. Wy też tak do tego niedzielnego meczu podchodzicie, czy to ciśnienie już z was zeszło i mecz jak każdy inny?
Nie, mecz z Lechem nie jest jak każdy inny, bo to jest derby ligi. I na sam koniec chcemy, oprócz tego, że już mamy zapewnione Mistrzostwo Polski, chcemy podziękować kibicami za wsparcie przez cały sezon, bo uważamy, że oni byli naszym 12. zawodnikiem i jesteśmy im trochę winni po tej porażce z Ruchem. Po prostu chcemy się pożegnać z tym sezonem, z dobrym meczem i z wygranym przeciwko Lecha.
Proszę.
Łukasz Radkiewicz, TVP Sport. Ja chciałem zapytać, jak Ivica ustosunkujesz się do tego, że nie będzie szpaleru ze strony Lecha Poznań?
To jest decyzja ich trenera. Po prostu nie będę się martwił o tym, co oni będą robili. Po prostu uważam, że trzeba oddać szacunek każdemu, kto by był mistrz Polski, ale mówię, to jest ich decyzja i oni mają myśleć o tym, co ludzie będą potem będą mówili.
Ivica, ja bym chciał jeszcze wrócić do tego meczu wczoraj. Oglądałeś go w telewizji pierwszy raz od dawna. Skład był trochę eksperymentalny. Ktoś zrobił na tobie pozytywne wrażenie, coś cię zaskoczyło? Jak byś ocenił debiut chociażby Konrada Jałochy?
Właśnie pierwszego miałem na myśli Konrada, naprawdę zagrał dobry mecz, trzymał tam, bo miał kilka groźnych, było kilka groźnych sytuacji, spisał się bardzo dobrymi interwencjami. Także trzymał to z tyłu na zero cały czas i dzięki temu po tej dobrej, dobrej kontrze, samej indywidualnej akcji Michała Kucharczyka wygraliśmy ten mecz. Też mi się podobała gra Łukasza Broża, który często chodził i włączał się w akcje ofensywne, a z tyłu naprawdę był bardzo, bardzo pewny.
Michał Kucharczyk często strzela takie bramki na treningach?
Tak, Michał ma duży, duży potencjał, jest bardzo szybki, dobry strzał ma. Po prostu to ta akcja była taka typowa, która pokazała wszystkie atuty Michała Kucharczyka.
Ivica, to jeszcze ostatnie pytanko. Powiedz, bo tak naprawdę wszystko już jest jasne, tak? Już feta za wami, mistrzostwo już macie. Trudno wam będzie się jakoś zmobilizować na ten mecz, tak żeby go wygrać i godnie zakończyć sezon razem z kibicami?
Może powiedziałem przed chwilą, że zostaliśmy winni naszym kibicami przed tą fetą z meczu z Ruchem i po prostu to nam będzie taka największa motywacja, żeby się pożegnali z nimi w fajnych nastrojach, żeby jak będziemy odbierali ten puchar, żeby naprawdę nie było taki smak trochę żalu, jak było tam z Ruchem, po prostu potrzebowaliśmy trochę czasu, żeby tam znów wrócić uśmiech i oprócz tego, co było już mistrzostwo, ale po prostu po przegranym meczu nie jest łatwo się cieszyć i po prostu chcemy naprawdę dla kibiców zagrać ten mecz, bo wszyscy wiemy, że jak już jest wszystko wiadomo, ostatni dzień już prawie za 4-5 dni wszyscy będą w swoich krajach, wszyscy myślami trochę są swoją rodziną i tak jak ostatni dzień na obozach jest, tak właśnie wszyscy myślą trochę o powrocie do domu, powrotu do domu i dlatego naprawdę taka motywacja muszą nam być kibice, którzy byli przez cały sezon z nami i musimy im się podziękować na boisku.
Proszę.
Iwo, to była twoja druga już taka mistrzowska feta w Warszawie. Jakbyś ją porównał z tą pierwszą, było fajniej?
Nie, naprawdę, tak jak nie lubię porównywać rywala do rywalu, mecz do innego meczu, tak zupełnie, zupełnie inny sezon, inny system rozgrywek. Feta trochę też inaczej, bo tam byliśmy z Starówki, wracaliśmy do Agricole, teraz to miało być oddzielnie, teraz słyszę, że na Agricole nie będzie i tak, ale naprawdę jest fajnie i cieszę się, że mogłem to już drugi raz z rzędu zobaczyć, jak to wygląda bo naprawdę coś niesamowitego i mogę być dumny, co jestem zawodnikiem Legii Warszawa i co mieszkam już 4 lata tutaj w Warszawie.
Są jeszcze jakieś pytania? Proszę.
Ja zapytam nie o Legię, a o mundial, bo równo 12, 14 dni zostało do rozpoczęcia Mistrzostw Świata. Chciałem zapytać o nastroje w Chorwacji. Czy jedziecie tam z optymizmem, jak to w ogóle wygląda? No i pierwszy mecz z gospodarzami Brazylijczykami, jakby Ivica mógł tutaj ocenić szanse swojej reprezentacji.
Myślę, że mamy szansę, szczególnie dlatego, co w tym pierwszym meczu tylko Brazylia ma coś do stracenia, bo oni są gospodarzami i grają u siebie i wszyscy uważają ich do głównego faworyta do zdobycia tego mistrzostwa. A swój kraj, Chorwację, uważam, że razem z Belgią czy Urugwajem, że na przykład mogą zrobić taką niespodziankę, bo naprawdę mamy klasowych zawodników i przede wszystkim uważam, że już w pierwszym meczu z Brazylią możemy zrobić niespodziankę i tak uważam, żeby mógł być jakiś remis, a z Meksykiem i Kamerunem tutaj szukamy swoich szans, ale każda grupa jest ciężka, ale będę trzymał kciuki do Chorwacji, żeby wyszła z grupy i żeby jak najdalej dotrwała.
I jeszcze tak mi się coś przypomniało. Wiadomo, że będzie czekała was bardzo trudna jesień, mecze co 3 dni. Odpoczynku w tym roku będziecie mieli tylko 2 tygodnie. Mało. Ale za rok będzie jeszcze gorzej, bo liga będzie się kończyła 7 czerwca i tego odpoczynku będzie jeszcze mniej. Nie wiem, może jakoś zaapeluj do <laughs> władz Ekstraklasy, że tego odpoczynku potrzeba wam więcej.
Właśnie mówiłem jeszcze teraz kilka dni temu, że po prostu uważam, że rok temu właśnie przez ten odpoczynek jest... Uważam, że w zeszłym roku było tyle kontuzji i po prostu uważam, że ten odpoczynek musi być większy, bo jak zawodnik przychodzi do swojego kraju, bo to nie są całe 2 tygodnie, to jest 2 tygodnie od poniedziałku, ale jeszcze, bo jeszcze jest ta gala, każdy zawodnik potrzebuje czas, żeby dojść do swojego kraju, tak samo wrócić. To są znowu 2 dni, które tracimy i prawie ja w Zagrzebiu będę tylko 11 dni. Po pół roku jak przychodzisz do swojego kraju, masz sporo spraw do załatwienia i po prostu to nie odpoczywasz, po prostu się męczysz tam. Także uważam, że 11 dni jest bardzo mało, a szczególnie jeszcze w przyszłym roku, jak się liga kończy 7 czerwca, to naprawdę potem jeszcze jest gala znowu. Nie wiem, jak to będzie wyglądało i mam nadzieję, że się może jeszcze coś zrobi, żeby na przykład przesunąć sobie jakieś dwie środy czy coś, żeby się kończyło 20, końcem maja, tam 25, bo to tak uważam, że 2,5 tygodnia jest, nie szukamy, żeby mieli półtora miesiąca, ale taki 2,5 do 3 tygodnia to myślę, że są taki okres, który każdy od nas zasługuje, szczególnie dlatego, co teraz od 15 czerwca prawie do połowy grudnia będziemy 6 miesięcy grali. Mam nadzieję, że co 3 dni, znaczy, że awansujemy do jakiejś fazy grupowej w Europie i to naprawdę będzie bardzo trudny, trudny sezon.
Dziękujemy. Za chwilę druga część konferencji z trenerem.
Dzięki, do widzenia.
Witamy z nami trenera Mistrzów Polski, Henninga Berga, i zapraszamy od razu do zadawania pytań.
Konrad Feszter, Sport.pl. Coach, yesterday you gave a chance to players who have not played so many times this round. So who impressed you most? Who played the best game from this team?
Well, I like to praise the team, and I always think football is a team game. When somebody says this is a good player, I always say, who is he good together with? I think we have many good players, and the most important thing is that they play well together. I think the attitude with the players was super, and the focus and the discipline. Of course, Konrad making his debut was good. I don't think he had too much to do, but the little that came, he did well. It's good to see that we are solid defensively, and going forward we looked a little bit dangerous on the counter-attacks, and I think it was more a really good team performance. And of course you're happy for Kucharczyk to come in and score a goal like he did. It was fantastic to see, and he's in good form at the moment, and I'm sure he was hoping the season would be a little bit longer, but it's not that long till we will have a short break, and I'm sure everybody will look forward to the next season as well.
Tutaj pytanie dotyczyło zawodników, którym trener dał wczoraj szansę, kto najbardziej mu zaimponował. Trener odpowiedział, że nikt nie stara się nie wyróżniać żadnego z zawodników, bo to najważniejsze, żeby spisywali się oni dobrze w zespole. Najważniejsze, żeby tworzyli ten zespół. Oczywiście tutaj trener powiedział, że Konrad rozegrał świetny mecz, był to świetny debiut. Wprawdzie nie miał zbyt dużo pracy, ale w tych sytuacjach, kiedy mógł się popisać swoim kunsztem, to na pewno to zrobił. Trener powiedział, że jest bardzo zadowolony, widząc solidną defensywę, ale również nasze możliwości w kontratakach i w ofensywie. No i trener jeszcze tutaj powiedział o Michale Kucharczyku, który naprawdę wszedł i zdobył przepiękną bramkę. Fantastycznie się to oglądało. Trener uważa, że Michał jest aktualnie w naprawdę świetnej formie i aż ciężko pomyśleć, co by było, gdyby ten sezon trwał jeszcze dłużej. Ale na szczęście ta przerwa jest krótka i ma nadzieję, że tak pozostanie.
Prosimy o kolejne pytanie.
Tomasz Dambek, Polska The Times. Coach, I'd like to ask you about this new league system, which was introduced in order to keep things interesting till the last minutes of last games, but that's the theory. The facts are that we know who's the champion, we know who secured the second place, we know who's going to play in Europe, we know who goes down to the second division, and we knew that before the last games already. So the question is, do you consider this as a failure of this new system? And the second question, would you be happy to see the exact same system next season, or you'd like to make some changes?
I think the idea with the playoff is for all the neutrals to make it a bit more exciting, to have a better media coverage and make the league interesting all the way through the end. I'm so happy with this team and these players and this club to make sure that we were able to finish champions 3 games before the end, even though but with 3 games to play, we're already champions. That says a lot about this team and the character, because Lech Poznan has always done really, really well this last 2 months. So if they had done as well before Christmas as they had done the last 6 weeks, then they would have been maybe gone down to the last game of the season. Okay, this time it was maybe 1 week before the season finished, because we <laughs> played 3 games the last week, and for me it's a little bit strange because from February till now we play one game, league game every week, and then the last week of the season you play 3 games, or Sunday, Wednesday, Sunday, and for me that is a little bit strange, but they wanted to keep it so. In theory you can have a super season, you can do really well, and if you lose, if you're not good the last week, you lose 3 games, you can end up not being a champion. So if you think the league starts in middle of July, or 19th or 20th July, and finishes 1st of June, you can have a really good season, and if another team also had a good season, and you have one bad week, the final week, and you lose everything. That is possible. That is with the playoff. We won the league with 10 points. And then it was cut into half, 5 points. And before we played one game in the playoff, the lead was 2 points, because Lech played the day before us, and we had an extra game, but the lead from 10 points till 2 points from nothing.
So of course it creates a little bit different pressure, but I'm so happy that the players were responding to that pressure by winning the first 4 games in the playoff. That is takes some credit, because one thing is to play football, another thing is to play with everybody knows when what is expected here, and I've been very impressed. So there are pluses and minuses with this system. I'm not going to judge what is good or bad or this and that. We accept what the rules are, and we try to do our very, very best to make sure we can reach our goals. And we have had some tough games, some pressure games, which I think will be in good stead when we go into Europe. Because if we won the league by 10, 15, 20 points and play the last 7 games of the season with nothing to play for, it maybe would have given us more rest, and we can <laughs> use the squad a little better and be fresher for Europe. But it would be a longer time before we had played a really competitive game. So, yes. Sorry, I was
No, I brief. Pytanie dotyczyło reformy Ekstraklasy. Czy co trener uważa o tym, że już kilka meczów przed końcem rozgrywek wiemy, kto jest mistrzem, kto zagra w europejskich rozgrywkach, kto z tej ligi spadnie i co sądzi o tej reformie, która została utrzymana na przyszły sezon. Trener przyznał, że cała idea tych playoffów to na pewno więcej emocji dla wszystkich kibiców. Liga jest ciekawsza, jest większe zainteresowanie mediów. My się oczywiście bardzo cieszymy z faktu, że już 3 mecze przed końcem mogliśmy świętować mistrzostwo. To bardzo dobrze świadczy o naszym zespole. Ale rzeczywiście jest pewne ryzyko. Gdyby Lech spisywał się tak dobrze jesienią jak teraz na wiosnę, no to mogłoby się to wszystko rozstrzygnąć w ostatnim spotkaniu. Trener mówi, że zaskakuje go tylko jedna rzecz, że od kiedy objął zespół, to od lutego graliśmy regularnie co tydzień, a tak naprawdę teraz w ostatnim tygodniu rozegramy 3 spotkania. I może się zdarzyć taka sytuacja, że drużyna, która cały czas będzie się świetnie spisywać, grać cały czas na wysokim poziomie, w tym ostatnim tygodniu tak naprawdę może wszystko przegrać. Nasza sytuacja była taka, że z 10 punktów w tej rundzie zasadniczej zostało po podziale nagle tych punktów 5. Lech rozegrał przed nami swój mecz, ten mecz wygrał i tych punktów pozostało 2. Presja była rzeczywiście bardzo ogromna, ale trener tutaj wyróżnia zawodników, ponieważ naprawdę tą presję udźwignęli. W rozgrywkach play-off wygrali 4 kolejne spotkania. I rzeczywiście są plusy i minusy tych rozgrywek i trener powiedział, że nie będzie oceniał reformy.
Musi zaakceptować te zasady i na pewno zrobi wszystko, co w naszej mocy, żeby temu sprostać. I ma nadzieję, że w następnym sezonie będzie tak, że już w tej fazie zasadniczej zapewnimy sobie mistrzostwo, żeby już w tej rundzie finałowej móc grać na większym luzie i ewentualnie tutaj jeszcze poeksperymentować ze składem.
Tutaj prośba do pani rzecznik o pomoc w przetłumaczeniu pytania. Jak trener skomentowałby decyzję o tym, że Lech Poznań nie otworzy szpaleru mistrzowskiego dla naszej drużyny?
What happened to your English?
<laughs> It's okay. One word. Difficult.
The following ask that the congratulates the players like the Yeah.
Okay, their coach said that. They won't congratulate or do the guard of honor or the guard of honor?
Yeah. They want to.
Yeah.
Yeah.
Well, I don't know what is normal here. I've seen that Ruch and Pogoń did it. And if Lech <laughs> don't want to do it, I don't know what is normal. If they have to, or if they don't have to, if they feel that they should do, or if they feel it's the right to respect or don't. I don't know too much about the rivalry. Well, I know there's a rivalry, but I don't know all the reasons behind it, because I think this is a little bit complicated, and I think, but I think it would have been normal for them to congratulate us with the win, and I would have liked us to congratulate them with the win if they were better than us over the season. So, but if it's politics or whatever, I don't know. We try to leave politics out of the football as much as we can. But we've seen already this season we lost points because of politics. So it's difficult to keep it out. But it would, I think, for them to respect and acknowledge. And I think, I don't know, I thought that was normal in every league, and I'm sure I've seen it in England that they do that, but I don't know. It's not a big thing for us.
Tutaj pytanie dotyczyło szpaleru, ponieważ trener Lecha powiedział, że jego zawodnicy tego szpaleru nie zrobią. Trener powiedział, że nie wie, czy to jest sytuacja normalna i ciężko mu tutaj zająć jakiekolwiek stanowisko. Ruch i Pogoń taki szpaler zrobili. I tutaj ciężko się zastanawiać, czy lepiej jest okazać ten szacunek mistrzowi, czy lepiej go nie okazywać. Ciężko znaleźć jakiekolwiek przyczyny takiego zachowania, bo Uważa, że gdyby Lech przez cały sezon okazał się lepszy od nas, to my na pewno taki szacunek byśmy okazali i trener uważa, że w innych ligach jest to naprawdę normalne, że mistrzowi okazuje się ten respekt. No ale jeżeli tak zdecydowali, to tak jak trener powiedział, że nie mu jest to oceniać.
This is a question from Legia.com, <laughs> from Legia.com users.
In Polish or English? <laughs>
Why did you give a chance to Rafael Augusto? In media we can read that he will leave our club. So it was the one of the last match in this season, and not Michał Kopczyński, for example, but Rafael Augusto.
Yes, Rafael has been here on loan for a year now, and the boy is very, very talented. He's got the skills and physical strength to play at a very, very high level, but unfortunately, he's not been able to grab a place in the team regularly, and maybe the way we play doesn't suit him perfectly. But I still think he's got a great future and a big, big potential. But he's on loan from Fluminense, and when he's not being a first team regular, if we feel it's right for both for him and for ourselves that he maybe can go somewhere where he can play more first team football. The reason why he played, because he's a first team squad member here. He's played games for us before. We wanted to use more of our squad against Pogoń for two reasons. One, we had a game on Sunday and we will play Sunday again. Another thing was that was the main key, main reason, and the other one was, of course, that it was a good opportunity to use more players from the first team squad. And Rafael has been training, working hard. He's played games for us in Ekstraklasa and been part of this team winning the championship. And even though he is leaving and we could have played with another player, we still wanted to give the other players around him, like Daniel, Pinto, Orlando, Kosa, Henrik, also the best possible chance of playing well and producing. And to put another player in that position just to put another player would not be right. So I think it was the right decision to play Rafael. It's good for him to play for us, and it was good for us to have him on the pitch because he contributed to the win.
And also the second team were playing an important league game to look to trying to get promoted from their fourth division or third, whatever you call it, maybe third if you got Ekstraklasa first, second and third. So Copa and Efir were playing that game together with Wojtek Skaba. So yes, that was the reason.
Tutaj pytanie dotyczyło Rafaela Augusto. Dlaczego trener postawił na niego, a na przykład wiedząc, że odejdzie z Legii, a nie na przykład na Michała Kopczyńskiego. Trener powiedział, że Rafael Augusto jest rzeczywiście już prawie na rocznym wypożyczeniu z Fluminense. Jest to naprawdę bardzo dobry zawodnik, silny fizycznie, ale nie udało mu się zdobyć miejsca w pierwszym składzie Legii Warszawa. Może po prostu nie pasował do naszego stylu gry. Dlaczego zagrał? Zagrał, ponieważ należy do pierwszego zespołu i było to jak najbardziej uzasadnione. Chcieliśmy go też docenić. Chcieliśmy również dać szansę tym zawodnikom, którzy nie dostają ich tyle jak inni. Przede wszystkim dlatego, że w niedzielę gramy kolejny bardzo ważny mecz z Lechem Poznań. A po drugie była to bardzo dobra okazja, żeby właśnie sprawdzić pozostałych piłkarzy. Co do Rafaela, to Rafael grał już mecze w Ekstraklasie, ciężko trenował i na taką szansę zasługiwał. Trener uważa, że to była bardzo dobra decyzja, że dużo dał temu zespołowi, że przyczynił się do tego zwycięstwa w Szczecinie. Natomiast co do Michała Kopczyńskiego, to wczoraj druga drużyna Legii Warszawa rozgrywała bardzo ważne spotkanie z Bronią Radom, tak naprawdę o awans do wyższej klasy rozgrywkowej, do drugiej ligi i potrzebowała naszego wsparcia i dlatego właśnie Wojtek Skaba i Michał Kopczyński, którzy bardzo często w tej drużynie grali, wspierali <clears throat> drużynę trenera Magiery. Czy są jeszcze jakieś pytania? No question.
No, no, no. Okay. Dziękuję.
Dziękujemy.